Dzień dobry, serdeczne pozdrowienia dla wszystkich. Olsztyn. Ja znajduję się obok szkoły Zespołu Szkół Samochodowych imienia Adolfa Marii Bocheńskiego, żołnierza polskiego frontów drugiej wojny światowej, walczącego między innymi w Narwiku, pod Tobrukiem czy pod Monte Cassino. Moi drodzy, adres szkoły: Aleja Wojska Polskiego siedemnaście. Szkoła powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku z połączenia dwóch placówek, Państwowego Liceum Komunikacyjnego oraz Gimnazjum Mechanicznego. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym powstaje tutaj samodzielne technikum samochodowe. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym szkole zostaje nadane imię, a rok dwa tysiące trzeci powstanie placówki właśnie jako zespołu szkół samochodowych. Długoletnim dyrektorem szkoły był pan Tadeusz Cwalina. Obecnie dyrektorem popularnej olsztyńskiej samochodówki jest pan Arkadiusz Gnodza. Serdecznie dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hejka.